O, tu dziewczynkę mam, bardzo proszę. Którą? Ole, jest szalikiem, zapraszam.
To były piękne chwile, które na zawsze przejdą do historii Łomżyńskiego Klubu Sportowego, bo teraźniejszość w ŁKS-ie wygląda tak.
Walne Zgromadzenie ŁKS popiera wniosek zarządu ŁKS o ogłoszenie upadłości. Punkt drugi. Walne Zgromadzenie zobowiązuje zarząd ŁKS do złożenia wniosku o upadłość do sądu rejestracyjnego z dniem dzisiejszym. Punkt trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem dzisiejszym.
Powodem podjęcia tak drastycznej decyzji jest fatalna kondycja finansowa klubu. ŁKS od dawna zmagał się z problemami finansowymi, ale w ostatnim okresie komornik, na wniosek Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i Urzędu Skarbowego, całkowicie zablokował klubowe konta. Żeby zmienić ten stan rzeczy, trzeba by było natychmiast wpłacić 442 tysiące złotych. Takich pieniędzy nikt jednak nie wyłoży. A całe zadłużenie klubu 30 czerwca wynosiło 596 tysięcy złotych.
Klubie, bo nie ma możliwości prowadzenia w ŁKS-ie działalności sportowej, tej statutowej.
Dlatego też zarząd ŁKS-u podczas pierwszej części walnego zgromadzenia działaczy podał się do dymisji. Zgodnie z ustawą o rachunkowości złożył także wniosek o ogłoszenie upadłości klubu. Zgodę na ten krok poprzedziła jednak burzliwa dyskusja.
Żeby pomoc była, to by były długi? Na pewno by nie było żadnego długu.
To było następstwo. Jedne na nakładało, nawarstwiało się i...
No, następstwo się nakładało, nakładało, bo tylko obiecanki, obiecanki, no. Prezydent nie był w żadnym zarządzie. Wysyłał albo tutaj wiceprezydenta, albo Choińskiego, co nic. <clears throat> Nie było żadnych stanowczych decyzji podejmowanych na zarządzie. Ja po miesiącu napisałem takie zrzeczenie. Dopóki prezydentem będzie pan Brzeziński, nigdy nie będę pracował normalnie na rzecz społeczny miasta. Tak napisałem rezygnację po miesiącu w zarządzie. Zawsze prezydent nam mówił, radni się nie zgadzają. Ja mam tutaj, jak radni się nie zgadzają, to nie mogę dać pieniędzy, nie mogę wam pomóc.
Oszust!
Radnych przekonaliśmy. Było głosowanie. No i był wniosek, żeby pomóc ŁKS-owi. 16, 4 się wstrzymało, bo było tam 3 przeciwnych.
I co, dał pieniądze? Powiedział, radni uchwalili, a ja i tak nie dam. No. Taka była decyzja.
Ja, proszę Państwa, zbieram te wszystkie wiadomości prasowe i takie są przeciwstawne, że teraz te wiadomości właśnie są przekazywane do tej, tam dalej. I takie są, dajmy na to, że prezydent wyraża zgodę, chęci, wnioskuje o udzielenie dotacji. Radni nie głosuje, odrzucają ten wniosek. Druga przeciwstawność, radni zgłaszają wniosek, prezydent powiedział, nie dam pieniędzy. Różne formy obiecania było, że na pewno miasto pomoże i pomaga i będzie nadal pomagać. Ale wszystkie te rzeczy tylko były gołosłowne.
Jeżeli nie ma wniosku postawionego o to, żeby pomóc klubowi, dlatego że radni w ogóle nie chcą takiego wniosku głosować, to trudno na jedną osobę, która nie ma prawa głosu na Radzie, zrzucać całą odpowiedzialność, czyli na prezydenta miasta.
No ale my o tym nie wiemy, nie wiedzieliśmy.
A był, ale
Ale prezydent powinien działać na rzecz wszystkich, a nie tylko swoich znajomych.
pan Kierażyński był i widział, jak to się odbywało, jak wyglądała cała dyskusja, która bardzo długo trwała i widział, ilu radnych zabierało głos w obronie klubu, ilu radnych było przeciwnych i
To ja rozumiem, że w ogóle wniosek nie był złożony.
wniosek w ogóle nie był złożony.
Formalny wniosek nie był złożony.
Nie był złożony wniosek, nie było to poddane pod głosowanie i prezydent bardzo wyraźnie powiedział, że nie da pieniędzy, bo nie ma takiej możliwości.
O ma.
I zgadza się, te słowa z ust prezydenta padły. Powiedział, że nie da pieniędzy, bo wniosku nie było.
Ale mógł sam taki wniosek złożyć.
Ale prezydent powiedział bardzo wyraźnie. Prezydent już wnioskował do Rady wcześniej o pomoc dla ŁKS-u i nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale Rada ten wniosek prezydenta odrzuciła. I prezydent powiedział, że nie postawi wniosku o zmianę w budżecie, dopóki nie będzie spośród Rady większości, która zagłosuje za ŁKS-em.
Odrzuciła, bo jest to straszne.
I ta większość nigdy się nie zebrała. Bo w ciągu roku budżetowego jedyną osobą uprawnioną do zawnioskowania o zmianę w budżecie jest prezydent miasta. Ale o zmianie decyduje Rada Miejska, tylko i wyłącznie. Prezydent tylko jest wnioskodawcą. I radni nigdy takiego wniosku nie złożyli i nigdy nie zebrali większości, która by taki wniosek poparła. Dlatego ja powiem szczerze, że ja to odczułam w podwójny sposób, bo jestem członkiem klubu i pracuję w mieście i wiem, jaka jest historia podejmowania niektórych decyzji. Wiem, jak miasto stara się klubowi pomóc, jakie pieniądze szły w poszczególnych latach na to, żeby klubowi pomóc. Wiem też, jeżeli padają przykłady innych miejscowości, jak pomagają inne miejscowości, jakie są odpłatności za obiekty miejskie. I naprawdę, gdybyśmy No teraz przecież cały czas mamy przetargi, jeżeli chodzi o obiekty sportowe. Przyjeżdżają firmy z całej Polski, pytają się o ŁKS, bo o ŁKS-ie tak naprawdę każdy, kto w branży sportowej działa, słyszał, bo to jest jeden z najstarszych klubów w Polsce.
No właśnie, panie prezydencie, no właśnie.
I pytają się, w jaki sposób, ile kosztuje między innymi używanie tego stadionu przez klub. Wszyscy są zdziwieni, że klub wchodzi tam za darmo.
Ale to się nie da obronić, to możemy mówić i mówić.
Ale ja wam powiem, to są kiedyś klub dostawał pieniądze na utrzymanie stadionu i sam sobie miał stadion utrzymywać. Jak było, to każdy pamięta. Ale to też nie na tym polega. Ja pamiętam spotkanie rok temu, 2 lata temu, bo tak jakbyśmy się teraz nagle obudzili i nie ma pieniędzy, nie ma możliwości funkcjonowania. O czym rozmawialiśmy rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu? O tym, że nie ma pieniędzy i każdy mówił dobrze, ale może te garbate aniołki przylecą i te pieniądze przyniosą. Każdy wierzył w cud, że nagle zdarzy się coś, że znajdzie się jakiś super sponsor, że uda się społeczność miejską skrzyknąć, jakieś cegiełki będą, że może kilka firm się zrzuci i będą pieniądze na to, żeby ugody pozawierać z wierzycielami. Ale też pamiętacie, że te zadłużenia też wyglądały całkowicie inaczej, bo to jest bilans na 30 czerwca i gro zobowiązań przez ŁKS zostało spłaconych. Pieniądze, które powinny iść tak naprawdę na utrzymanie klubu, na to, żeby inwestować w zawodników, w szkolenie, tak naprawdę szły na to, żeby spłacać zadłużenia z lat poprzednich. I powiem, ale cały czas stawali, do kiedy miasto mogło, czyli do kiedy były zaświadczenia ZUS-u i z Urzędu Skarbowego, pieniądze z miasta wpływały regularnie.
Ale kto to? Miasto dawało te pieniądze?
W momencie, kiedy klub pierwszy raz nie mógł przedstawić do rozliczenia dotacji, którą miasto miało przekazać, zaświadczeń ZUS-u i z Urzędu Skarbowego, w tym momencie pieniądze nie poszły, bo byłoby to przestępstwo. Byłoby to naruszenie ustawy o finansach publicznych, po prostu takiej możliwości nie było.
Ale były.
I teraz ja pragnę wam zwrócić, bo tak jakbyśmy zapominali, co było rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu, że były zobowiązania względem firm transportowych, względem dostawców ubiorów, napojów, względem firm ochroniarskich, trenerów, piłkarzy.
Panie prezydencie.
To wszystko przecież w tej chwili mamy załączone do bilansu zobowiązania względem osób fizycznych na 154 199 zł. Ale rok temu było to o wiele więcej, 2 lata temu było jeszcze więcej. To wszystko ten zarząd, poprzednie zarządy w jakiś sposób normowały, spłacały, przekonywały, podpisywane były ugody. To wszystko te zadłużenie, które jest teraz 620 tysięcy, tak naprawdę gdyby nie te ugody i nie te spłaty, wynosiłoby o wiele większą kwotę niż to jest na dzień dzisiejszy.
I ja tych długów nie pozaciągałem. Państwo też nie, w większości nie odpowiadacie w żaden sposób, ale tutaj obok mnie siedzi Robert Szymański i mówi, że można było ten klub uratować. Fakt, jak się patrzy na zadłużenie roku 2006, to się wydaje, że wystarczyło zebrać raptem 89, nawet nie, bo 71, 71 nie, 61 dokładnie, 469 zł względem ZUS-u i nie powstałaby ta kula śniegowa, która się tocząc napędzała całe te długi. Ale też trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego ten dług 61 tysięcy powstał? Dlaczego? Bo ja z panem Kazikiem rozmawiałem. Dlaczego w 2006 roku transze z browaru przeznaczone na drugie półrocze, na jesień zostały skonsumowane na wiosnę? I od tego się zaczęło. Te pieniądze, które miały być przeznaczone na funkcjonowanie klubu w drugiej połowie 2006 roku, zostały przejedzone w 2006 roku w pierwszym półroczu. Browar płacił podwójnie za pierwsze półrocze, ale wyraźnie powiedział, że nie dołoży w drugim półroczu. I tak to się zaczęło. Plus te zobowiązania, które były pozaciągane, które już na dzień dzisiejszy są spłacone albo pozostałe pozawierane ugody. I tak to wygląda.
Ma pan rację, nasza wina. Był wniosek w pierwszej części walnego zgromadzenia, żeby miasto poręczyło pożyczkę dla klubu. Był taki wniosek? Był.
Musieliśmy komisji.
Co to jest 600 tysięcy dla miasta? Poręczyć.
On tam
I ten zarząd, i poprzednie, tak sam pan prezydent mówił, że pokazały, że potrafią działać, że potrafią spłacać.
przesadzę, ale
Nic nie dawał samorząd miejski na ŁKS, bo dawał na młodzież, a na młodzież to jest obowiązek. Nie można się tym chełpić, że dajemy, pomagamy, utrzymujemy kluby młodzieżowe, bo to wynika z obowiązku i trzeba władze miasta, zresztą całość nadzoru nad samorządem, jakim jest ŁKS, sprawują to władze miasta. Chwała zarządowi, ja bym chciał tutaj podziękować temu nowemu, bo zwoływał starych członków zarządu. Byłem, panie prezesie, na każdym, prawda, zawsze przychodziłem. Dyskutowaliśmy, przyszło kilku sponsorów. Znaleźliśmy furtkę. Pan prezydent Brzeziński skierował pana Choińskiego.
nie podłączę.
Pan Truszyński wtedy, prezydent, nie przyszedł na to spotkanie.
Mieszka to jest Tarnowski.
Przyszedł pan Choiński. Sponsorzy się zwrócili tak.
No też do pierwszego nas będzie własny.
Nie damy pieniędzy, no bo te pieniądze będzie zabierał Urząd Skarbowy. Ale proponujemy, panie prezydencie, proszę jutro przedstawić panu prezydentowi Brzezińskiemu, że my wyłożymy kwotę, to co niezbędna, tak było?
Samorząd.
Tak było.
Do kasy Urzędu Skarbowego i tego, ale niech nam napisze tutaj cyrograf pan prezydent, że to później nam, jak już zwolnią się te długi, nam pomoże.
Tak jest.
Pan prezydent nawet ani B, ani M nie powiedział. Tak było?
Tak było.
Tak było, no.
No bo nie mógł bez zgody rady.
No.
Ale zaraz. To dlaczego niektórzy w Polsce umieją radę przekonać? A nasz prezydent nie może tych... Ta rada to głąby same, czy co? Ja nie wiem.
Ale Ja mogę radnych nie lubić, ale nie należy ich obrażać.
Ja nie obrażam, ale mówię.
Ale był pan Jurek Kierażyński na radzie, gdzie trwało chyba, jak dobrze pamiętam, półtorej godziny dyskutowanie nad ŁKS-em, nad tradycją, nad koniecznością pomocy i dokładnie wie, i to pan Jurek nie był sam, ktoś jeszcze pamiętam z ŁKS-u był.
Jest to zarchiwizowane w telewizji Łomży.
Tak, i pan Jurek wie dokładnie, jak to wyglądało. Prezydent wykonuje budżet, to co uchwali Rada Miejska.
No i przegłosowano wtedy 260 tysięcy.
Prezydent nie ma możliwości.
Ale to, co powiedziałem, to mówiłem na początku naszej kadencji, mówiłem
No tak, no.
Tak, i to poszło.
na walnym
No.
Ale jeszcze powiem, jeżeli chodzi o kwestię poręczenia, wiecie Państwo, że żeby prezydent zaciągnął kredyt, musi być uchwała podjęta przed zaciągnięciem kredytu, bo sam nie może go zaciągnąć, tylko musi mieć zgodę.
poprzednim, że taka formuła była.
To samo jeżeli chodzi o poręczenia, trzeba wiedzieć, o czym się mówi. To nie jest tak, że prezydent to rano wstaje i rządzi, dokąd nie pójdzie spać, żeby realizować zamierzenia, żeby działać zgodnie z prawem, musi mieć akceptację Rady Miejskiej.
Jednocześnie działacze podjęli decyzję o przekazaniu tradycji ŁKS-u i miejsca w lidze nowemu stowarzyszeniu Łomżyński Klub Sportowy 1926 Łomża.
Takie stowarzyszenie myślę, że będzie prowadziło dalej tę działalność sportową, która do tej pory była prowadzona pod nazwą Łomżyński Klub Sportowy, teraz jest Łomżyński Klub Sportowy 1926, nie mając tego garbu na sobie, z którego się nie mogliśmy pozbyć przez rok czasu, mimo wielu spotkań i ze sponsorami, i z władzami, i z poprzednimi zarządami, obawiając się, że sytuacja w którymś momencie wymknie się nam spod kontroli, do czego doszło, bo widzimy, że czy Urząd Skarbowy i ZUS już w tym momencie już nie czeka na żadne spłaty, na żadne ugody, bo takie były wcześniej podpisane i wcześniej klub w poprzednich latach się z nich nie wywiązał.
Prezesem nowego stowarzyszenia został Paweł Petkowski, zaś wiceprezesem Rafał Panuś. Władze ŁKS-u 1926 zapowiadają, że pierwsze wiążące decyzje zapadną po 1 sierpnia, ale pewne działania już zostały podjęte.
Jest trochę zapewnień, że trochę sponsorów przyjdzie, również tych dużych sponsorów, które, tak jak już wcześniej było powiedziane, nie chcą spłacać starych zaległości, będą na pewno wspomagały ten zespół, jak również i młodzież, tak żebyśmy to dalej grali i ten ŁKS dalej był na piłkarskiej mapie świata.
Wcześniej, bo już 29 lipca wyjaśni się kwestia, w której lidze zagra ŁKS 1926, bowiem zgodnie z przepisami każde nowe stowarzyszenie powinno zaczynać grę od klasy B. Bardzo prawdopodobne jest jednak, że biało-czerwoni rozpoczną sezon w gronie czwartoligowców.
Na dzień dzisiejszy rozmawiamy jeszcze z prezesem Dawidowskim i mamy nadzieję, że będzie wszystko ok. Takie mamy zapewnienia i takie zapewnienia też przekazujemy dalej, tak, że będziemy dalej w czwartej lidze.
Nam nie pozostaje nic innego, jak tylko życzyć nowemu stowarzyszeniu powodzenia i apelować, by nie popełnił on błędów, które doprowadziły jego poprzednika do upadku.